Polskie Radio, program pierwszy. Trójka. Program trzeci Polskiego Radia.
Telewizja Kino Polska. Najlepszy kanał filmowy w Polsce i na świecie.
The winner is Kino Polska.
Telewizja Kino Polska.
Wydawnictwo Telewizji Kino Polska. Kino Polska.
Kino Polska.
There is only one such television in the whole world. Our goal is to join generations, to show young people what our past was.
Mam nadzieję, że następne sto lat naszej działalności pozwoli cały czas przybliżać Państwu ten program.
Telewizyjny Oscar Hotbird dwa tysiące dziesięć, Telekamera dwa tysiące jedenaście, Europejska Nagroda Filmowa dla filmu Hanoi Warszawa, Nagroda Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej.
Kiedyś było takie hasło: polska młodzież śpiewa polskie piosenki. Mam nadzieję, że nam się uda zmienić to na polscy telewidzowie oglądają polskie filmy.
Telewizja Kino Polska. Łączymy pokolenia.
Dwudziesta piąta Jubileuszowa Tarnowska Nagroda Filmowa. Festiwal wybranych polskich filmów fabularnych.
Pod patronatem Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Marszałka Województwa Małopolskiego, Stowarzyszenia Filmowców Polskich, Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej, Prezydenta Miasta Tarnowa. Głównym partnerem festiwalu są Azoty Tarnów. Partnerzy: Tauron Polska Energia, Karpacka Spółka Gazownictwa w Tarnowie.
Sponsorzy festiwalu: Bodoni Reklama Wizualna, Eternal Monkeys, Biuro Podróży Itaka.
Drukarnia K P W. R P M Sound and Voices. Centrum Handlowe Świt. Hotel Tarnowia. Kawiarnia Tatrzańska.
Patroni medialni. Jedynka Polskie Radio. Trójka Polskie Radio. Interia kropka p l. T V P Kraków. Gazeta Wyborcza. Galicyjski Tygodnik Informacyjny Temi. Radio R D N Małopolska. Radio Kraków S A. Polskie Radio Rzeszów. Telewizja Kinopolska. Małopolska Telewizja Kablowa T V M. Miesięcznik Kino. Stopklatka kropka p l. Miesięcznik Telepro. Film Polski kropka p l.
Na festiwal zaprasza Tarnowskie Centrum Kultury oraz główny partner festiwalu Azoty Tarnów. dwudziesta piąta Jubileuszowa Tarnowska Nagroda Filmowa. Festiwal wybranych polskich filmów fabularnych.